Wybrzeże Zatoki Gdańskiej. Korzystając z niewielkiego odpływu, przeczesujemy plażę w poszukiwaniu wojennych artefaktów. Miejscowe legendy mówią o ogromnej ilości szczątków pojazdów opancerzonych, spalonych ciężarówkach, a nawet o rozbitym samolocie. Najchętniej zapolowalibyśmy na czołg, dlatego musimy sprawdzić wszystkie większe anomalie magnetyczne. Pierwsze kopanie nie przynosi efektu. W końcu trafiamy jednak na miejsce, które przywoła historię ostatnich dramatycznych dni II wojny światowej. Plaża w okolicy Stegny, uroczej miejscowości wypoczynkowej na Żuławach Wiślanych nad Zatoką Gdańską, którą co roku odwiedzają tysiące turystów. Mateusz Deling, ekspert w dziedzinie techniki militarnej, kolekcjoner pojazdów pancernych, eksplorator, łowca czołgów, tropi kolejną tajemnicę II wojny światowej. Po sprawdzeniu kilku anomalii w końcu docieramy do bardzo dużego sygnału. Potrzebna jest koparka. Rozpoczyna się syzyfowa praca na granicy lądu i morza. Wykop zalewa woda. Próbujemy więc wykonać niewielki wał. Nagle pojawiają się metalowe przedmioty.
Mamy szczątki, zdawałoby się pojazdu, ale widać, że elementy są aluminiowe, tak więc będzie to samolot. Widać elementy poszycia, mocowania nitów. Mamy do czynienia z całą pewnością z samolotem, nie znamy jeszcze typu. No jest to maszyna drugowojenna, grube aluminium, gęsto mocowane nity, tak więc jest to na pewno pochodzenie z okresu II wojny światowej.
Czyżbyśmy zatem trafili na samolot, o jakim mówią lokalne legendy? Konieczna będzie druga koparka i silna pompa. W tak trudnych warunkach nie będzie łatwo wydobyć tego, co przez ostatnie 75 lat leżało pod piaskiem.
Mamy elementy samolotu wyraźne. Masa aluminiowych przęseł, blach, kabli. Widać okablowanie. Jest to samolot, który najprawdopodobniej wodował i wylądował na plaży. Skończył na plaży, doleciał do brzegu. Być może pilot się uratował. Jeszcze nie wiemy, co to za samolot, ale po jego odkryciu powinniśmy dowiedzieć się, z czym mamy do czynienia.
Walka z napływającą wodą i osuwającym się wciąż do wykopu piaskiem spowalnia pracę, ale minuta po minucie zbliżamy się do rozwiązania tajemnicy. Wiemy, że za chwilę pojawią się większe elementy, będzie można rozpoznać typ maszyny.
Silnik! Jednak nie, chyba silnik. Element silnika. Według mnie. Albo hydraulika od goleni.
Pojawiają się pierwsze pogłoski. Ktoś z widzów obserwujących nasze prace słyszał, że to Focke-Wulf 190. Wiele lat wcześniej jego wystający z wody ogon został wyszarpnięty i wywieziony z plaży.
Mamy do czynienia z samolotem prawdopodobnie bez ogona. Skrzydło ustawione jest przodem do morza.
Jak widać tutaj po bokach mamy całą rozciągłość płatowca, ale nie mamy ogona wzdłuż, nie ma też sygnału i o nic nie haczymy, tak więc prawdopodobnie ogon jest urwany. Jeszcze nie wiemy, jak wiele jego się zachowało. Mamy do czynienia w tej chwili z dwoma skrzydłami, prawdopodobnie dziobem samolotu ogona płatowca.
W międzyczasie pojawiają się reporterzy stacji telewizyjnych i radiowych zainteresowani niecodzienną akcją.
Aczkolwiek jest to bardzo ciekawy relikt techniki militarnej, jaki udało nam się w dniu dzisiejszym odnaleźć właśnie tutaj na brzegach Morza Bałtyckiego.
Pół godziny dla mediów i wracamy do pracy.
W tej chwili staramy się odkopać przednią część samolotu, tak aby dostać się do piasty śmigła i do silnika. W momencie, gdy będziemy mieli silnik na wierzchu, wyciągnięcie wraku już powinno być bardzo łatwe, jako że jest to najcięższy i najtrudniejszy do wydobycia element, ponieważ znajduje się najbliżej morza. Niestety fale wcale nam w tym nie pomagają. Spróbujemy obwiązać liną i na linię.
W końcu wśród szczątków bloku silnika pojawia się element, który bez wątpienia da się rozpoznać.
Mamy już elementy silnika samolotu na wierzchu. Widzimy dokładnie koło zębate najprawdopodobniej mechanizmu skrętu śmigła, jak również elementy aluminiowe silnika. Ciężko mi powiedzieć w tej chwili, z czym mamy do czynienia, ale myślę, że za chwilę uda się to określić. Tak będzie jeszcze. Dobra. Chwila, chwila.
Spory element samolotu, piasta i metalowe śmigła w końcu po 75 latach znów w powietrzu, oczywiście tylko na chwilę.
Jedna łopata musi tu być. Widać, że jednak wodował.
Jesteśmy niemalże pewni, że to szczątki legendarnego niemieckiego myśliwca Messerschmitt 109.
Tu będzie jeszcze jedna łopata.
Będziemy jeszcze próbowali ustalić wersję maszyny.
Tu będzie jeszcze jedna łopata.
W coraz głębszym dole pojawiają się kolejne ciekawe elementy.
Mamy kolejny element, być może jest to zegar z deski rozdzielczej samolotu. Ciężko mi to określić, jako że nie jestem ekspertem w dziedzinie lotniczej. Samolot jest tu w dość dużych strzępach, jeżeli chodzi o jego dziób. Tym niemniej jest to bardzo ciekawy kawałek historii.
Tuż przed zachodem słońca naszym oczom ukazują się skrzydła samolotu. Są w dobrym stanie, potwierdza się wersja o tym, że samolot usiadł na plaży. Możemy sobie to wyobrazić. Luty bądź marzec 1945 roku. Walki o panowanie na niebie Pomorza Gdańskiego nie stanowią wyjątkowo ciekawej historii lotnictwa myśliwskiego. Luftwaffe w trakcie zimowej ofensywy Sowietów była zbyt słaba, aby przeciwdziałać codziennym akcjom lotnictwa szturmowego i bombowego. Sporadyczne spotkania myśliwców obu stron konfliktu rzadko kończyły się walką kołową. Istotnym przeciwnikiem dla sowieckiego lotnictwa była natomiast obrona przeciwlotnicza, niezwykle zagęszczona z powodu stłoczenia na małym obszarze dużej liczby niemieckich oddziałów próbujących uciekać drogą morską do portów położonych dalej na zachód.
Być może w trakcie jednej z akcji bojowych niemiecka maszyna dostała się pod ostrzał własnej artylerii. Być może zawiódł silnik. Pilot posadził maszynę na zmarzniętej plaży. Zapada zmrok, skrzydła zalepione piaskiem nie dają się wyciągnąć. Płukanie silnym strumieniem wody odciąża je trochę. Konsultujemy się z ekspertami z dziedziny lotnictwa, by rozłączyć płaty. W tych ekstremalnie trudnych warunkach i napływającej wodzie jest to zadanie prawie niewykonalne. W końcu materia daje za wygraną. Skrzydła idą w górę, a naszym oczom ukazują się zamknięte gondole podwozia. Pod skrzydłem słabo widoczny niemiecki znak rozpoznawczy, czarno-biały krzyż. Niestety okazało się, że skrzydła to jedyny cały element samolotu. Kokpit i silnik maszyny były w strzępach. Brak wyciągniętego podwozia i charakterystycznie zagięte metalowe śmigła świadczą o tym, że samolot awaryjnie lądował. Wśród szczątków maszyny nie znaleźliśmy ani uzbrojenia pokładowego, ani amunicji. Wygląda zatem, że samolot był szabrowany po zakończeniu działań wojennych. Ale jakim cudem, biorąc pod uwagę awaryjne lądowanie na brzuchu, rozpadł się w drobny mak potężny blok silnika Daimler-Benz DB605? Tej zagadki zapewne nie uda się wyjaśnić, choć można podejrzewać, że został on wysadzony przez saperów, którzy chcieli wyciągnąć z niego uzbrojenie pokładowe. Jest szansa, że po oczyszczeniu i wstępnej konserwacji wraku uda się dzięki tabliczkom znamionowym dowiedzieć czegoś więcej o maszynie. Do tej pory udało nam się ustalić typ samolotu. To bez wątpienia wersja G, produkowana seryjnie od połowy 1942 roku. Będziemy chcieli jeszcze ustalić kolejne szczegóły. Być może niemieckie archiwa powiedzą nam więcej o historii Messerschmitta 109 ze Stegny.
Znajdujemy się w tej chwili w miejscu, które najprawdopodobniej było dołem zrzutowym, czyli miejscem, w którym po wojnie zrzucano wszystkie śmieci z całej okolicy. Jako że było to centrum Gdańska, które trzeba było jak najszybciej uporządkować, tak aby mieszkańcy mogli na nowo rozpocząć tutaj życie. Zrzucano sprzęt militarny, powojenny, po byłych właścicielach do takich właśnie śmietnisk. Jedno z tych śmietnisk jest wypełnione również innym sprzętem. Mamy tutaj oś pojazdu, najprawdopodobniej jest to pojazd osobowy. Tym niemniej ewidentnie jest to element pojazdowy. Zapewne tych części może być tu więcej i od różnych pojazdów, jako że okolica zapewne była nimi usiana.
Jeżeli posiadasz informacje o leżących w ziemi albo zatopionych pojazdach z czasów II wojny światowej, skontaktuj się z nami.